Cześć, witam serdecznie, oto Call of Duty Black Ops, a ja jestem solo i zagram tym razem solo, bez chemicznego Aliego, pozdrowienia dla niego i tak dalej, ale teraz muszę się wziąć do roboty. Co tu mamy? Chyba drużynowy deathmatch, tak. Nie patrzyłem, na co wchodzę. Aj, myślałem, że mi się go uda załatwić. Tak dla niewiedzących, dlaczego noszę broń z tłumikiem? Widzicie ten radar w prawym górnym, w lewym górnym rogu. Strzelając z tłumika, przeciwnikowi nie pojawia się moje położenie, także jestem w pewnym sensie kryty. Trochę się boję stąd wyjść. Nie mamy radaru. Dobra, leży jeden, pięknie. A! Było blisko.
Enemy spy plane above.
Polecimy tędy. A nie, to jest dominacja, no proszę, dobra, to będziemy dominować w takim razie. Ostrożnie, jestem odważny, ale ostrożny.
We're being dominated. Take those positions.
Dobra, pięknie, dwóch naraz. W sumie to trochę taki przypadek, bo weszli mi pod ogień. Zabezpieczamy, ja zostanę tutaj z boku. Uuu! Tej giwery jeszcze niestety nie mam w swojej kolekcji, bo mam dopiero, prawdę mówiąc nie wiem, który mam level, bo dawno nie grałem.
Securing Bravo.
Tam kogoś widziałem, podrzucimy mu niespodziewankę. No niespodziewanka niestety nic nie dała. Sprawdzimy, czy tutaj kogoś nie ma.
Enemy care package incoming.
Potrzebuję jedno zabójstwo. Ach, no i popsuł mi wszystko. Drugi raz ten mnie załatwił. Lecimy dalej. Powolutku, bez pośpiechu, tak jest.
Enemy spy plane incoming.
Dobra, mają samolot szpiegowski, nie jest dobrze.
Hostile RCXD spotted in your area.
O nie, jak ja nie lubię RCRC. Dla niewiedzących to jest taki wkurzający samochodzik
We lost A.
zdalnie sterowany, który można sobie zdetonować. Dobra, jest, dwóch leży, pięknie. No i ja też leżę.
Securing C.
Dobra, pusto. A pójdziemy dołem teraz. Z tej mańki nikogo, dobra, też nikogo. Pusto. Tutaj się coś dzieje niedobrego. Coś czuję, że zaraz dostanę kulkę. O, dobra, miałem przeczucie.
Losing B.
Ślepy. Nigdy nie wiem, jak się zachować, kiedy mnie granat oślepi. Paść na ziemię i liczyć na szczęście, czy zacząć na oślep walić.
Dobra, trzeba działać. O, mam zdolność hacker, czyli widzę takie pułapki i niespodzianki. Podrzucimy im granacik oślepiający. Nikt i tak z niego nie wyłapał.
Take those positions.
Przejęli wszystkie trzy pozycje. Oj, niedobrze. Ale muszę się skupić trochę na tym, żeby pozabijać, bo lubię zabijać. Oho. Aha, jest. Dobra, leży jeden. Ja też leżę. O, to nasz nas załatwił, świetnie. Uuu, ale obciach. Zginąłem od noża. Biegnijmy tędy. Ale zes! O mój Boże!
Securing Bravo.
No, padł.
Enemy Cobra headed your way.
Ktoś mnie ocalił z moich.
Be secure.
No ale przed tym niestety ratunku nie było.
Enemy spy plane incoming. Our spy plane's in the air.
Znowu dołem.
Enemy mortars incoming.
Jeden leży, drugi leży. Właściwie to załatwiłem tylko jednego.
Our counter spy plane's in the air.
Teraz drugiego.
Losing Bravo.
Dostałem samolot szpiegowski, ale na razie go nie będę wzywać, bo jeden już mamy w ruchu.
Spy plane standing by.
Pobiegnę sobie tędy.
Securing Alpha.
Dobra, padł następny.
All areas secure. Hold your positions.
Jak tam z wynikiem stoimy? 12 na 5, no całkiem nieźle.
Our spy plane's in the air.
Teraz mój samolot niech polata. Powiem wam, że ta gra ma naprawdę niepowtarzalny klimat.
We lost Charlie.
Dla mnie najlepszy Call of Duty. A ty na co się czaisz?
Care package ready for delivery. Mark the DZ.
Na spokojnie, tak, biegniemy. Może uzbieram na wezwanie śmigłowca.
All areas secure. Hold your positions. Losing Alpha.
Tracimy alfę. Coś czuję, że zaraz jakiś klient tutaj wyleci, dlatego chwilkę tu poczekam.
We lost A.
Ajajaj, nie do... Ach, popsuł mi wszystko. Mam jakąś głupią paczkę.
Care package ready. Show us where you want it. We lost Charlie.
To było takie hitlerowskie dostać tak w plecy.
Care package ready for delivery. Mark the DZ.
No, chociaż jednego załatwiłem.
Care package ready. Show us where you want it.
Ale tutaj nas granatami zasypują.
To było dobre, gość mnie nie przyuważył. O Boże, jak ja nie lubię, jak ktoś sobie bierze tę ostatnią szansę. Zabicia z przestrzeleniem.
Enemy spy plane above.
No i zobaczymy, co ta paczuszka mi da. Jak tam wynik, jak tam? 16 na 9, nawet fajnie. Dobra, jest paka. Kurde, tyle już to gram, a ja nadal nie wiem, co daje ta paczka. Załatwieni. Oj, zdominowali nas, niedobrze. Przyczajka mała. Dobra, mamy ich. Samolocik szpiegowski. Tak ostrożnie. Ajajaj. Oślepkę mi zrzucił. Mam go. Teraz znów mogę zdobywać flagę. Zdobędę, zdobędę. 3, 2, 1. Pięknie jest, dobra. Teraz mogę się stąd wycofać. A więcej moich przyszło. Chwilę tu poczekam. Teraz mogę się wycofać, dobra. No gdzie jesteście, panowie? Następna paczka. Na razie jej przyzywać nie będę. Dobra, zwycięstwo. Dobra, kolejna mapa, tym razem deathmatch. Zobaczmy, jak to pójdzie. Ajajaj, przeżył dupek. Tak w ogóle z hardcora przerzuciłem się na regular. Akurat wybrałem taki serw. Dobra, jeden padł. Kałacha sobie weźmiemy. No, trochę mi nie wyszło. Dobra, 1 na 1, nie szkodzi. Teraz pójdziemy tędy. Następny padnięty. Ach. Trudno, trudno.
No, zmarnowałem granacik oślepiający, ale to nic. Pójdziemy tutaj górą i się przyczaimy. Swoją drogą, czasem bardziej lubię pograć w regular. Wydaje mi się trudniejszy niż hardcore, mimo że powinno być odwrotnie. Ale na hardkorze zabijasz każdą bronią na strzała, a tutaj jednak trochę trzeba się napracować i liczy się to, czy trafisz kogoś w łeb, czy nie. Moja ulubiona miejscówka.
RCXD deployed.
Tam chłopaki, widzę, się bawią na ostro.
Inbound.
No dobra, nie wyszło, trudno. Asysta, no dobra, asysta też jest dobra. Na razie dostajemy po dupsku. Następny klient tam biegnie. Oberwał. No i znowu asysta, no kurde. Jak ja nie lubię mieć asyst. No na hardkorze nie ma asyst, no bo kulka i leżysz. A tutaj regeneracja zdrowia i te sprawy.
Spy plane incoming.
Dobra, boom, headshot. I chyba na regularu jest punktacja trochę wyższa za wszystko, o ile dobrze zauważyłem. Szczerze mówiąc nie zwracam na takie rzeczy uwagi zazwyczaj, ale teraz tak mi się w oczy rzuciło. Oho.
Friendly care package on the way.
Klient, dzięki. Przegrywamy 8 punktami, znaczy 800 punktów różnicy, no ale to w sumie 9 zabitych.
Spy planes in the air.
Dobra, jeden leży. No i tylko jeden. Jak to wygląda? 4 na 3, no w porządku. Nie zależy mi w sumie na dobrym wyniku, ważne, że się dobrze bawić. Tutaj nikogo nie ma. Nigdy nie lubię tego korytarza. Aż po dupsku. Ale go w tupala pojechałem. Tutaj sobie minkę postawimy. Chociaż nawet nie będę pewnie wiedział, kiedy uda mi się jej użyć właściwie. Oho. Fajna miejscówka. Poczajmy się tutaj przez chwilkę.
Enemy Huey headed your way.
Dobra, załatwiony. No i znowu kałach.
Enemy spy plane above.
Kałach dobra rzecz. O nie, mają helikopter gnojki.
Spy plane ready for deployment.
Uparcie chce się zemścić chłopak.
To coś mi mówi, że lepiej zrobię, jak tu zostanę. No jednak moje przeczucie było złe. Ach, nie lubię tego rodzaju helikoptera.
Spy plane ready for deployment.
Dobrze. I hop. Oa. Się wystawiłem, zapomniałem, że ten dach jest odkryty po części.
Friendly care package inbound.
No ale do nas walą.
Enemy spy plane incoming. Enemy mortars incoming. Our counter spy plane's in the air.
Dobra, przegrywamy to, ale mogę się pocieszyć moim wynikiem.
Enemy Cobra approaching.
A, jestem pierwszy. Normalnie. Dobra, następny. Trochę go posiekałem. Tym granatem nic chyba nie zdziałałem.
We're taking a beating.
Ktoś tu się na mnie paskudnie czai.
Enemy mortars take cover. Friendly spy plane inbound.
Oho.
Enemy care package incoming.
Dobrze. Ale mnie uparcie chcą sprzątnąć. No, kilku już ich wie, że tu jestem.
Our counter spy plane's in the air.
Aż bydlaku.
Spy plane standing by.
Żywcem mnie nie weźmiecie. Dobra, czwarty zabity.
Enemy care package incoming.
Oho, dobra. Widzę, że następni klienci będą tędy szli.
Friendly spy plane inbound.
A nie, to mój. Ojojoj, ale by była kaplica.
Enemy SR-71 incoming.
Jakby się na mnie rozsierdził, to by mi bana dał.
Enemy spy plane incoming.
No niestety porażka, ale nie można zawsze wygrywać.
The battle is lost, but the war defeat all that stand before us.
I po raz kolejny drużynowy deathmatch, tym razem na chyba najbardziej popularnej mapie z Black Opsa, czyli Nuketown. Moja ulubiona miejscówka, tutaj w domku. Uuu, ale się chłopaki granatami obrzucają. Ktoś wyhaczył moją O, jak ładnie. No przez przypadek go załatwiłem, no ale punkt to punkt.
Enemy spy plane above.
Mają już samolot szpiegowski, czyli ktoś ładnie naciął punktów. Dobra, jest. Ładnie. Ratownik, mściciel, o, jestem boski.
Enemy scouting our radar.
Komuś z cholewy po mordzie.
Po co tam strzelam? Przecież tam nie ma do cholery To ozdoba chyba te okna. Chociaż nie, coś tam widać, ale... No trochę tak na ślepo powaliłem.
Enemy spy plane incoming.
O nie, samolot szpiegowski znowu mają.
Incoming. Enemy SAM turret inbound. Enemy napalm strike inbound.
Trzeba wejść do nich. Z drugiej strony spróbuję. Co to było? Wora mi chciał chyba ktoś skręcić tą kuszą. Dobra, i leci oślepiający i drugi, co tam, dwa nie zaszkodzą. Trochę z amunicją kiepsko, jeden magazynek. I to jeszcze niepełny. No ale dobra, co tu się dziwić, bo wystrzelałem. O Jezusie! Ale się zamotałem, ale dobra, przynajmniej jest trup. O, tu się odradzają teraz, zamiana miejsc. 4 na 1, nie jest źle. No rozstrzelali mnie jak dziwkę. O nie, słyszę ten wredny samochodzik, ale to na szczęście ktoś z naszej drużyny go wypuścił. Leci granat. Leci oślep. Drugi oślep. Uuu. Odgryzają się chłopaki. Przeczekam najgorsze. No nie wyszło, trudno. Nie lubię gości, którzy mają te lekkie karabinki. Szybko biegają, ciężko, ciężko ich trafić. Ale co, każdy jakiś tam styl gry preferuje. Ten tutaj kusznik. Podrzucimy im jajeczko, oślepca. I tam widzę kogoś mamy. A, no i tylko asysta, no wiecie co. No, teraz ładnie. Psuja, powstrzymałeś serię ofiar, tak jest. Ale walczyłem dzielnie, normalnie. Desperacja. Ale co tam, przynajmniej wygrywamy. Nie wiem, czy to dzięki mnie, nie zwracałem akurat uwagi. A, uwielbiam tą giwerę, nie mogę się doczekać, kiedy będę miał ją dostępną. Mam za niski poziom niestety. Ale niedługo, myślę, że do następnego gameplaya sobie ją odblokuję. Chociaż nie wiem, ile będę mieć czasu na intensywne granie. Bo jednak trochę czasu nad tym trzeba spędzić. Zawsze można sobie znaleźć jakiś tam serwer, na którym podwójne doświadczenie się zdobywa. Zawsze jakieś ułatwienie, ale mnie pokochał po głowie. Nie, nie wiem czy po głowie. Za szybko się wyniki zmieniają.
O nie, z moździerzy do nas walą. Coś czuję, że wyrwę z moździerza, tak, to jest moje szczęście. Pewnie jakbym poszedł na prawdziwą wojnę, to też bym jako pierwszy kulkę zdobył. No, fuksem. Naprawdę to był fuks. Zresztą to chyba było widać. Idę jak Rambo do przodu. A to był mój, całe szczęście. Się zastanawiałem, czemu on tak na mnie patrzy. O, to jest gitara. No, tylko ja to mogłem tak spieprzyć.
Hostile RCXD spotted in your area.
Dobra, załatwiony. A tutaj już następny. Kurde. Ale sobie tutaj radzę. Normalnie jak... No, w końcu musiałem zginąć. To nie mogło się długo ciągnąć. Ale fajnie sobie poradziłem. Jak tam wynik? 14-8. Zwycięstwo. Dobra, dzięki wam za uwagę. Na razie.